Zawsze wychodzimy z nastawieniem takim, z wiarą, że, że wygramy mecz i do każdego meczu tak samo będziemy podchodzić. A no dzisiaj spotkaliśmy się z zespołem, który, który no, chyba nie, nie, nieprzypadkowo aspiruje do, do awansu i nieprzypadkowo zajmował, zajmował po, po ty, przed tą kolejką pozycję lidera i prawdopodobnie ją utrzymał. Więc myślę, że no, no co, no, my myślę, że jak na zespół, który, który, który no jest bardzo krótko ze sobą, to jednak zaprezentowaliśmy się bardzo korzystnie. Ja nie, ma, nie mogę mieć do, do chłopaków żadnych pretensji. No, oczywiście dzisiaj tak się złożyło, że padły dwie kuriozalne bramki i one, one w jakiś sposób też determinowały sytuację na boisku, ale myślę, że generalnie mecz mógł się podobać, było dużo emocji, dużo, dużo sytuacji podbramkowych z jednej i z drugiej strony. No cóż, dzisiaj nie udało się wygrać, ale będziemy grać w następnym meczu o zwycięstwo.
Na pewno przyjechaliśmy tutaj po trzy punkty i cel sobie, który założyliśmy, osiągnęliśmy. Szkoda tylko tej pierwszej bramki, tej kuriozum bramki, gdzie my prowadzimy grę, dostajemy bramkę i na nowo musimy wszystko układać. Cieszy mnie to, że, że graliśmy do końca. Bramka Mateusza Glenia, kolejna bramka, też można powiedzieć kuriozum, ale wpada. Kolejna bramka Kuby Snadnego i wyjeżdżamy tutaj z trzema punktami. Na pewno poszli do przodu, tutaj parę zmian w składzie, więc też no, jechaliśmy, jechaliśmy do drużyny, która ma sześć punktów, przed naszym meczem miała sześć punktów zdobytych, więc na pewno skądś to się musiało brać, tak? Chcieliśmy grać tutaj ofensywnie, ale musieliśmy też uważać na tyły. Drużyna miejscowych tutaj praktycznie sobie, praktycznie nam nie zagrażała, ale bramkę strzeliła, tak? Dlatego, tak jak mówię, no, pierwsza bramka kuriozum. Musieliśmy zagrać jeszcze bardziej ofensywnie, jeszcze mocniej i to się opłaciło. Ale cieszy mnie to, że, że no chłopcy, czyli Czarnik i, i Wadas już trenują. Myślę, że, że jak najszybciej wrócą. Wszedł teraz już Bartek Zapatek, myślę, że już zamknął to miejsce i gramy dalej. E, powiem szczerze tak, no, poczułem mięsień dwugłowy, dlatego też Stwierdziłem, że potrzebna jest zmiana, bo, bo musiał wejść ktoś, ktoś, kto jest zdrowy. A jeżeli ktoś jest zdrowy, więc da z siebie sto procent.
Było bardzo ciężkie spotkanie. Pierwsza bramka, można powiedzieć, przypadkowa. Nie wiem, czy Kamila poraziło słońce, czy, yy, czy po prostu nie widział bramki z tyłu, no ale no, takie bramki się zdarzają. Chcieliśmy jak najszybciej odrobić wynik. Mieliśmy ku temu sporo sytuacji, no w pierwszej połowie nie wpadło, no ale co jak to mówią, szczęście sprzyjało nam. W drugiej połowie my strzeliliśmy bramkę kuriozum drugą, no i Kuba wykończył kolejną akcję na dwa jeden. Skończyło się dwa jeden dla nas. Czy my zawsze walczymy o trzy punkty w każdym meczu. To, że przegrywamy jeden zero w pierwszej połowie, nie oznacza, że my tego meczu nie wygramy.
O ten mecz się nie układał, prawda?
Tak, ten mecz, dlaczego nie układał się, ponieważ ta pierwsza bramka padła, można powiedzieć, która tak dobiła nas delikatnie, no ale w każdym momentem łapaliśmy coraz więcej wiatru w skrzydła i staraliśmy się to odrabiać. No tak jak mówię, były ku temu sytuacje, ta piłka nie chciała wpaść do bramki, no ale w drugiej połowie szczęście zwróciło się w naszą stronę. I znaczy staraliśmy się grać bardzo ofensywnie od początku, staraliśmy się grać skrzydłami, ponieważ boisko na, w Myślenicach tutaj jest bardzo szerokie, staraliśmy się stwarzać jak najwięcej akcji kombinacyjnych, jak najwięcej strzałów oddawać. Myślę, że w pierwszej połowie graliśmy ofensywnie, tylko ta piłka nie, po prostu nie chciała wpaść do bramki.
No,
Jeszcze jeden!